Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Aż dwa powody do radości miała społeczność Szkoły Podstawowej nr 4 imienia Marii Konopnickiej w Sieradzu. Czwórka świętowała swoje 60-lecie, a na urodziny uczniowie dostali nową salę gimnastyczną.
Kiedy się czegoś bardzo pragnie, wtedy cały wszechświat sprzyja potajemnie naszemu pragnieniu. I udało nam się spotkać na naszej drodze ludzi życzliwych i przychylnych, z pomocą których dotarliśmy do celu.
Jesteśmy w fantastycznej sali, w której będziecie się mogli tutaj naprawdę rozwijać, kochani moi. To jest miejsce dla was, to jest miejsce, to jest wasza przestrzeń, to jest coś, z czego będziecie na pewno dumni. To miejsce, ta sala.
Miasto na realizację tej inwestycji otrzymało dotację z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego w wysokości blisko 4 milionów złotych. Tysiące instalacji fotowoltaicznych, setki pomp ciepła, kotłów na biomasę i kolektorów słonecznych przy domach mieszkańców województwa łódzkiego. Już wkrótce rozpocznie się potężna instalacja odnawialnych źródeł energii. Zarząd Województwa Łódzkiego kilkakrotnie zwiększył kwotę przeznaczoną na konkurs unijny przewidujący dofinansowanie takich inwestycji. Rozdysponowana kwota to 95 milionów złotych. Centrum Psychiatrii w Warcie odwiedził marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber. W oddziale psychiatrycznym dla dzieci i młodzieży znajduje się 30 miejsc dla osób poniżej 18 roku życia. Dzieci i młodzież, którzy tam trafiają, mogą liczyć na profesjonalną pomoc lekarzy i terapeutów. Mogą również kontynuować edukację szkolną. W oddziale właśnie zakończył się remont, a wartość wykonanych prac wynosi 2 150 000 złotych, w tym ponad 1 700 000 pochodzi z budżetu państwa, a 200 tysięcy złotych z dotacji budżetu województwa łódzkiego w 2021 roku. Samorząd województwa łódzkiego przekazał kolejny tir z darami, który tym razem trafi do zmasakrowanej przez rosyjskie wojska Buczy. Pomoc tę urząd organizuje wspólnie z zaprzyjaźnionym okręgiem wołyńskim. Do Buczy trafią dary pozyskane przez samorząd województwa łódzkiego od polskich firm. Dary przekazały Polski Cukier, Krajowa Spółka Cukrowa S.A., Delia Cosmetics, Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Ptak S.A., Przetwórstwo Owoców i Warzyw Dros. Firmy przekazały produkty żywnościowe o długotrwałym terminie przydatności do spożycia i środki higieny osobistej. Dodatkowo samorząd zakupił i przekazał agregaty prądotwórcze. Samorząd województwa łódzkiego nie ustaje w organizowaniu pomocy dla uchodźców. Do obywateli Ukrainy, którzy przebywają na terenie naszego województwa, trafi ponad 200 urządzeń gospodarstwa domowego.
Firma BSH przekazuje sprzęt gospodarstwa domowego. Są to pralki, blendery, czajniki. To wszystko, co jest pomocy w codziennym użyciu do codziennych potrzeb. Liczymy na dalszą współpracę z innymi firmami z terenu województwa łódzkiego.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do sklepu przy ulicy Kamiennej 20. Oferujemy usługi w zakresie dorabiania kluczy, w tym także kluczy samochodowych, naprawa zegarków, wymiana pasków i baterii, naprawa i renowacja zegarów. Prowadzimy również sprzedaż mebli takich jak komody, skrzynie, stoły, szafki z litego drewna. Serdecznie Państwa zapraszamy. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na 2 lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia 2. Zapraszamy serdecznie. Kanał Dizi nadający tureckie seriale dołączył do oferty naszej telewizji. Jest dostępny w pakiecie podstawowym. Dizi to kanał tematyczny z bardzo popularnymi wśród polskich widzów serialami tureckimi.
Dzień dobry, witam Państwa. Mamy wtorek, 26 kwietnia. Rafał Woźniak. Zapraszam na kolejny serwis informacyjny Telewizji Centrum. Zaczynamy od groźnego zdarzenia. W Skotnikach doszło do zderzenia osobówki z samochodem ciężarowym. O godzinie 8 rano na ulicy Rzemieślniczej ucierpiał około 30-letni kierowca Opla, którego przetransportowano do szpitala.
O godzinie 8 na drodze krajowej nr 71 skrzyżowanie z ulicą Rzemieślniczą w okolicy miejscowości Skotniki doszło do wypadku samochodu ciężarowego MAN i samochodu osobowego Opel Zafira, w wyniku którego został poszkodowany kierowca około lat 30. Na miejscu pracowało 5 zastępów Państwowej Straży Pożarnej, której działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz wykonaniu dostępu do osoby z samochodu osobowego, która była zakleszczona w pojeździe. Około godziny 8:20 osoba poszkodowana została przekazana pogotowiu. Na miejscu dalej prowadzone są działania, a poruszanie się po drodze krajowej jest utrudnione, odbywa się jednym pasem.
Budowa kolejnej inwestycji w naszym mieście ruszy lada moment. Tym razem Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne dla osób niepełnosprawnych. Takich ośrodków w Polsce brakuje, a jeden z nich będzie w naszym mieście.
W Zgierzu powstanie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne w ramach programu Ministra Rodziny i Polityki Społecznej. Wybudowane zostanie na ulicy Reymonta i pomieści 17 osób z niepełnosprawnością. W Urzędzie Miasta podpisana została umowa z wykonawcą inwestycji, która ma zostać zrealizowana do czerwca 2024 roku.
Ponad 3 miliony złotych przy łącznej wartości 3 miliony 200 całej realizacji inwestycji pozwala niewielkim wkładem miasta dołożyć i zrealizować takie inwestycje. Mam nadzieję, że nie ostatnią, chociaż w zakresie rozwoju budownictwa już szeroko rozumianego tutaj podejmujemy szerokie plany i z tego typu rozmaite działania, żeby tego typu realizacje w naszym mieście również cały czas miały miejsce.
Miejsce ma zabezpieczać usługi medyczne i rehabilitacyjne dla osób ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności oraz aktywizować społecznie i zawodowo.
Przede wszystkim głównym celem tego centrum jest stworzenie godnych warunków dla funkcjonowania naszych mieszkańców z niepełnosprawnościami. Dodam, że na terenie naszego miasta cały system wspierania osób z niepełnosprawnościami Funkcjonuje bardzo dobrze, ale brakowało nam tego ogniwa dotyczącego wsparcia głównie osób z niepełnosprawnością fizyczną, z niepełnosprawnościami, z zaburzeniami psychicznymi. Tutaj ta placówka będzie miała taką możliwość.
Takich ośrodków brakuje w całej Polsce. Dyrektor MOPS-u w Zgierzu szacuje, że około 600 osób w naszym mieście posiada taki stopień niepełnosprawności, aby zakwalifikować się do przyjęcia dziennego bądź całodobowego.
Tutaj będzie powołany regulamin, który będzie kwalifikował te osoby. Oczywiście podstawą jest orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. Będzie powołany zespół tutaj na forum miasta, który dokona wyboru osób.
Łączna wartość projektu wynosi ponad 3 miliony złotych i na pewno poprawi to jakość życia osób z niepełnosprawnością w naszym mieście.
Nabijamy kilometry dla biało-czerwonej i przy tym wspieramy Zgierskie Hospicjum. Z taką inicjatywą wyszło Starostwo Zgierskie, które już po raz drugi organizuje taką akcję.
Osoby, które lubią aktywnie spędzać czas, a przy tym pomagać, mogą wziąć udział w akcji organizowanej przez powiat zgierski. W tym roku uczestnicy wydarzenia mogą wesprzeć także ważną inicjatywę dobroczynną, czyli ośrodek hospicyjny w Zgierzu.
Wspólnie z uczestnikami naszych wydarzeń chcemy wesprzeć hospicjum imienia Jana Pawła II w Zgierzu. Chcę wspomnieć, że to hospicjum zostało wybudowane wysiłkiem wielu ludzi przez wiele lat. Jest szansa, że w tej chwili hospicjum zacznie funkcjonować i świadczyć usługi dla naszych mieszkańców.
W ubiegłym roku nabijanie kilometrów dla biało-czerwonej cieszyło się dużym zainteresowaniem. W inicjatywie wzięło udział około 300 osób, pokonując dystans 3000 kilometrów.
Pierwsze 100 osób, które pokona dystans 10 km oraz wpłaci dowolną darowiznę na rzecz Zgierskiego Hospicjum, otrzyma od nas podziękowania, jak i też okolicznościowy medal. Jeżeli lubicie biegać, spacerować, chodzić, maszerować z kijkami lub też jeździć na rowerze, serdecznie zapraszam do udziału w tej imprezie, ponieważ jest to jak najbardziej bardzo szczytny cel. Po pierwsze, uczczenia naszego święta narodowego, jakim jest Konstytucja 3 maja, jak i też wspieramy nasze zgierskie hospicjum.
Zespół Szkół nr 1 zaprosił uczniów z podstawówek ze Zgierza i powiatu zgierskiego na drzwi otwarte, na których ósmoklasiści mogli poznać szkołę od podszewki.
Przed absolwentami szkół podstawowych stoi trudna decyzja, dlatego CEZAK zaprosił uczniów klas ósmych na drzwi otwarte. Przyszli kandydaci mogli dowiedzieć się, co oferuje szkoła na danym kierunku kształcenia. W branżach m.in. ekonomiczno-administracyjnymi, gastronomicznej, hotelarskiej czy poligraficznej.
Odbyły się już dni otwarte, w ramach których uczniowie właśnie klas ósmych wraz z rodzicami mogli zapoznać się ze szkołą, zapoznali się z pracowniami przedmiotowymi, mogli porozmawiać z nauczycielami, mogli porozmawiać również z uczniami, obecnymi uczniami naszej szkoły. W dniu dzisiejszym, jak zauważyliście, jest spory rozgardiaż, ponieważ mamy wycieczki przedmiotowe właśnie dla szkół podstawowych ze Zgierza i z powiatu zgierskiego. Młodzież, umówiona młodzież ósmych klas wraz z opiekunami odwiedzają naszą szkołę. Zorganizowaliśmy dla nich warsztaty, w ramach których mogą poznać specyfikę przedmiotów, kierunków, przepraszam, w których kształcimy w naszej szkole.
W tym roku uczniowie od 20 kwietnia mogą logować się do systemów i wybierać placówki, do których chcą rekrutować.
W tym roku, kiedy jest faktycznie dosyć sporo młodzieży w klasach ósmych, jest to tak zwane półtora rocznika, wszystkie kierunki będą cieszyły się zainteresowaniem, mamy taką nadzieję. Natomiast jak to wygląda z roku na rok, jest tak naprawdę inaczej. W tamtym roku mieliśmy spore zainteresowanie gastronomią, wcześniej przedmioty turystyczno-hotelarskie, od zawsze mamy ekonomik tak zwany, przedmioty ekonomiczne, poligrafia.
A co najważniejsze, szkoła podoba się uczniom, którzy zachęcają do rekrutacji do CEZAK-a. Oferujące przez CEZAK-a profile zawsze cieszą się dużym powodzeniem wśród kandydatów.
Warto wybrać tą szkołę, ponieważ są tutaj fajne kierunki i naprawdę można się dużo nauczyć. Nauczyciele też są bardzo przemili, tłumaczą wszystko, jeśli trzeba do czegoś wrócić, to pomagają i są bardzo mili ogólnie i jestem na fotografii i polecam mój kierunek, ponieważ dzięki temu mogę się dużo nauczyć.
Ósmoklasiści mają jeszcze trochę czasu, aby podjąć ostateczną decyzję. Życzymy wszystkim, aby dostali się do wymarzonej szkoły.
Na dziś to już wszystko. Na kolejne wydarzenia zapraszam jak zawsze o 16:30 w piątek. Miłego popołudnia życzę i pozdrawiam.